Będą zupę wydawać.
O.
Więc sobie pomyślałem, no okej, no jestem bezdomny, nie mam co jeść.
Mogą być zieloni.
Dobra, ciepły posiłek, mogą być zieloni, obojętnie jacy, nie?
Dzień dobry, witajcie kochani na kanale Emaus. Dzisiaj witamy naszego brata Przemka, który będzie chciał z nami się podzielić świadectwem, jak w jego życie wszedł Pan Jezus Chrystus i zmienił to życie. I jest to świadectwo, które również jest związane z tą ścieżką, na której tu nagrywamy sondy uliczne. Jest to ścieżka między dworcem a przejściem dla pieszych. Trwa właśnie ewangelizacja, jak co piątek Teen Challenge Elbląg. Także Przemku, jakbyś mógł opowiedzieć, jak to było, że Pan Ciebie uratował i gdzie wtedy byłeś i w jakich okolicznościach.
Tak postaram się w takim mega skrócie, bo mógłbym o tym mówić i mówić.
No i dobrze.
To był kwiecień dwa tysiące osiemnastego roku. Siedziałem tu na schodach nieopodal P K S z trójką moich na tamten czas kompanów niedoli. Od... Tam były alkohol, narkotyki, ogólnie bezdomność, zniewolenie straszne. I pewnego razu mieliśmy gdzieś jechać. Przyszliśmy tutaj na dworzec i w cudzysłowie przypadkiem uciekł nam tramwaj. To był piątek przed siedemnastą. I przyjechała właśnie misja społeczna Teen Challenge, Piotr, Beatka zresztą, dzisiaj wspaniali przyjaciele moi, nowa Boża rodzina, zaczęli rozstawiać sprzęt. I ja pytam towarzyszy, mówię, co to mówię, jakiś koncert będzie, mówię, jakieś głośniki, muzyka. A koleżanka moja z niedoli mówi, tu zacytuję ją, nie, to zieloni będą zupę wydawać.
O.
Więc sobie pomyślałem, no okej, no jestem bezdomny, nie mam co jeść.
Mogą być zieloni.
Dobra, ciepły posiłek, mogą być zieloni, obojętnie jacy, nie? I powiem tak, na początku przychodziłem tylko po tą zupę. Nie interesowało mnie, na początku szczerze ci powiem, że nawet kłóciłem się z Piotrem, z Beatką, wypity, bądź pod wpływem narkotyków, że coś tu jest nie tak, ale zaczęło mnie dotykać. Wychodziłem do modlitwy, płakałem. No ale zniewolony byłem bardzo nałogami, jednak mi nadal. I no, obudziłem się w szpitalu któregoś razu, tutaj w wojewódzkim w Elblągu. Tydzień leżałem nieprzytomny.
Mhm.
Okazało się, że to sepsa. Wyszedłem z tego szpitala, no i postanowiłem zmienić swoje życie. Zadzwoniłem do Piotra, który tutaj właśnie usługuje już od dziesięciu lat, że chcę pojechać do ośrodka na terapię. No i chwała Bogu, Piotr przyjechał, bo ja wyszedłem z tego szpitala, miałem tylko piżamę na sobie. Piotr przyjechał, przywiózł mi buty i zapytał, czy może się pomodlić o moją nogę, bo ja miałem niesprawną lewą nogę po tej sepsie i jadłem ketonal, tramal jak, jak tabletki, jak cukierki.
Mhm.
Dla mnie to była nowość. Ja nie, nie słyszałem o modlitwach, o takich rzeczach, nie? I Piotr położył rękę na moim kolanie, pomodlił się, zgromił ból w imieniu Jezusa. I dziś jest siedem lat, jak ta noga jest zdrowa, nie boli.
Chwała Bogu.
Chwała Bogu, Bóg jest dobry.
Pojechałem do ośrodka chrześcijańskiego na terapię. Wróciłem z terapii.
Myślę, że to był dla ciebie taki dowód, że cię w ten sposób chciał tak by upewnić, że to jest dobre, dobry kierunek, który on chce cię prowadzić.
Mhm. Myślę, że tak. Ja zawsze, to znaczy ja zawsze wiedziałem, że Bóg jest, tylko ja byłem wychowany w rodzinie katolickiej i dla mnie ten Bóg był taki odległy, nieznany.
Dodało ci to takiej pewności, tak?
Klepałem formułki, ja nawet chodziłem na różańce i szukałem Boga. Tylko te modlitwy były, wiadomo, puste, one nic nie zmieniały w moim życiu. Gdy po raz pierwszy zawołałem właśnie, tak naprawdę od serca, to moje życie się zmieniło. Spóźniłem się na tramwaj, tak? Uciekł mi tramwaj.
Mhm, no tak.
Natknąłem się na ewangelizację na dworcu, skończyłem terapię w ośrodku chrześcijańskim. Dziś jestem trzeźwy. Pan mnie uwolnił od narkomanii, alkoholizmu, bezdomności. Miałem duże zniewolenia. Jeszcze całkiem niedawno, jak widzisz, z tobą stoję, rozmawiam, stoję spokojnie, nie? A jeszcze miesiąc, dwa temu ja skakałem, nie potrafiłem ustać w miejscu, modliłem się o to do Boga. Też mi Pan Bóg to zabrał, tak?
Mhm.
Że Bóg wyrwie...
A ile byłeś czasu temu na tej terapii?
Yy, siedem lat temu wyjechałem, wróciłem do Elbląga po... Tak, siedem lat.
Bo opowiedz też tak jakby ku przestrodze, ale i ku zbudowaniu, że, że cza- cały czas trzeba ufać Bogu, że czasami można się potknąć, ale żeby nie rezygnować z mocy Bożej, że
Można. Yy, właśnie to jest, to jest piękne, tak jak mówisz, bo yy, wiadomo, ja upadłem, był taki czas, że upadłem, wyjechałem, tak, wróciłem tu, usługiwałem tu na dworcu, yy, byłem szczęśliwy, udzielałem się, jeździłem do kościoła ulicznego w Malborku, do kościoła ulicznego w Gdańsku, ale no niestety, no, gdzie, jak to się mówi, przy, przysłowie, gdzie diabeł nie może, tam kogo pośle, nie?
skończyłeś tam tą terapię siedem lat temu, tak? I co się działo?
No poznałem kobietę przez Facebooka, no i zrobiłem po swojemu, mimo że mnie ostrzegali siostry, bracia, żebym nie wyjeżdżał, bo, bo to skończy się źle i faktycznie to skończyło się tragicznie. Rozstałem się z tą kobietą, yy, upadłem, ale co, co jest piękne, yy, gdy po rozstaniu z tą kobietą, to było na Śląsku, ja chodziłem po mieście w Żorach, to były Żory, całkowicie załamany, bez, bez perspektywy jakiejkolwiek, zamiast szukać Boga, to ja szedłem dalej, znowu szedłem, nie w tym, wróciłem do narkotyków.
Wróciłeś do nałogu?
Podszedł do mnie człowiek, i to pokazuje, jak Bóg o nas walczy. Podszedł do mnie człowiek, którego ja nie znam, nie wiem, kto to jest, nie pamiętam imienia. Położył rękę na moim ramieniu i powiedział: Jezus cię kocha, nie zapominaj o tym. Jak to z tym mówię, to mam ciarki normalnie.
No ja też.
I to nas pokazuje, jak Bóg nas kocha, że On nigdy nie odpuszcza, tak, że z czymkolwiek się nie zmagasz, możesz Mu to oddać.
Tak.
I, i to jest piękne, nie? Wyrwie cię z każdego bagna, każdego.
On jak już zaczyna z tobą pracę, to już to skończy.
To zawsze skończy. Nigdy, nigdy, Pan Bóg nigdy nie zostawi czegoś niedokończonego, tak? Ja piszę wiersze dla Pana. Yy, uwielbiam usługiwać tutaj na dworcu. Dla mnie to jest coś pięknego, yy, bo ja się utożsamiam z tymi ludźmi, którzy tu przychodzą.
No tak.
Ja sam tu kiedyś przychodziłem pijany, śmierdzący, zawszony, więc znam to życie, wiem jak, wiem jak to jest trudne i rozumiem tych ludzi. Gdy my im mówimy o tej nadziei w Jezusie, jak im ciężko jest to przyjąć, bo ja wiem po sobie, jak, jak to ciężko jest przyjąć, nie?
Mhm.
Ale Pan Bóg jest dobry i, i niesamowity i jest specjalistą od przypadków teoretycznie beznadziejnych.
Niemożliwe. Chwała Bogu. Nie.
I każdy z nas jest tutaj tym cudem, nie?
Chcesz może się podzielić wierszem?
Tak, yy, przede wszystkim yy, chciałbym się podzielić wersetem, który pracuje od, u mnie od jakichś dwóch, trzech miesięcy. I to pokazuje, że Pan Bóg jest Kochający i dobry i ja dziękuję Mu codziennie rano. Wiadomo, ja mam za co Mu dziękować, za, za wszystko, za, za to, że otworzyłem oczy, że, że, że żyję w ogóle, że mam co jeść, ale za to, że On nie patrzy na nas po ludzku. Bo gdyby Pan Bóg patrzył na, na nas tak, jak my czasami patrzymy na człowieka, to tak jak tu stoimy, wszyscy byli skończeni. I ten werset we mnie właśnie pracuje od, od bardzo dawna, to jest Izajasz pięćdziesiąt pięć, osiem, dziewięć. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Wyrośnia Pana. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Amen. I to jest właśnie to. My możemy kogoś skreślić, nie? Ten to jest beznadziejny, z niego to już nic nie będzie.
No tak.
A co robi Pan Bóg? Pan Bóg wyciąga nędzarza ze śmietnika i sadza go wśród książąt, nie?
Podnosi. Amen. O.
Amen. Też piszę wiersze i może chciałbym na, podzielić się tym wierszem. Ja ten wiersz napisałem y, właśnie po tym, jak wyjechałem i po moim nawróceniu zrobiłem po swojemu, zamiast wrócić, wrócić do Boga, poszedłem w swoim kierunku i to była taka ciężka próba, której może nie do końca przeszedłem tak, jak powinienem, ale Pan Bóg wyciągnął znowu rękę i napisałem to chwilę po tym, jak właśnie Pan Bóg mnie przyjął jak syna marnotrawnego. I może się podzielę tym wierszem. Yy, nazwałem go Zwycięzca. Upadłem, w ciemności się zatraciłem. Całkowicie sens życia zgubiłem. Płacz i cierpienie, tęsknota, żal. Pustymi oczami patrzyłem w dal. Szukałem ulgi i pokrzepienia. Znalazłem jeszcze więcej cierpienia. Nagle poczułem Twą świętą dłoń, pocierającą mą bolącą skroń. I usłyszałem, oddaj to wszystko, ja Ci pomogę. Zabiorę pustkę, tęsknotę, trwogę. Tyś moje dziecko umiłowane, ze mną przez wszystko przejdziesz wygrany. Daję Ci spokój i ukojenie, kojącą ulgę, radość, wytchnienie. Rozjaśnił nade mną swoje oblicze. Tylko na Ciebie dziś, Panie, liczę. Ludzie zawodzą, Ty, Jezu, nigdy, przy Tobie nigdy nie doznam krzywdy. Chcę być Twym dzieckiem, jest mi to dane. Tyś moim zbawcą, lekarzem, Panem.
Amen.
Amen. Dlatego jeszcze na, tak na zakończenie, z czymkolwiek się ktoś nie zmaga, trzeba wołać do Pana, On wysłucha, tylko otworzyć serce.